Cześć, jestem dzisiaj w jednej ze znanych sieciówek i przygotowałam kolejną stylizację dla sylwetki typu gruszka, która świetnie nada się do biura, jeżeli nie obowiązuje Cię jakiś taki sztywny dress code. Zacznijmy sobie od spodni z prostą nogawką i z kantem. Spodnie z kantem to spodnie, które są bardzo dobre dla sylwetek typu gruszka, ponieważ optycznie nam wyszczuplają masywniejsze uda. Bardzo ważne jest jednak, abyś wybrała odpowiedni rozmiar, tak aby ten kant się nie rozprasowywał na Twoich udach. Do spodni dobrałam białą koszulę, ale koszulę, która ma u góry mnóstwo detali, dzięki czemu uwaga obserwatora skupia się na górze sylwetki. Dodatkowo falbany, które się tutaj pojawiają, będą nas optycznie poszerzać w ramionach, dzięki czemu wyrównają się proporcje pomiędzy szerszymi biodrami i węższymi ramionami. Koszulę możesz z przodu delikatnie włożyć w spodnie. Jeżeli chodzi o kolorystykę, to jest to dobra kolorystyka na przykład dla zgaszonego lata, chłodnego lata, a nawet i jasnego lata, chociaż spodnie dla jasnego lata powinny mieć jaśniejszy odcień, ale zgaszone i chłodne lato będzie przepięknie wyglądać w tym zestawieniu ze względu na to, że ta koszula jest w odcieniu naturalnej, a nie czystej bieli.